Bardzo serdecznie dziękuję każdej osobie, która zdecydowała się wesprzeć mnie na Patronite. Szczególnie mocno dziękuję Patrycji Raszewskiej, Wiktorii Lacercie, Grzegorzowi Pałce, Mirkowi Burnejko, Wiktorii Tolarczyk, Ernestowi Bednarczykowi, Patrykowi Zalewskiemu, Jakubowi Urbanowi, Jackowi Ciesielskiemu, Weronice Ostrowskiej, Marcinowi Pucowi, Aleksandrze Sobel, Foce Nachaju, Marii Greenland, Tajemniczemu Panu X, Deczuniowi, Michałowi Wiszniewskiemu, K1, Łukaszowi Kalisiowi, Krnombrnemu, Gracy, Tomaszowi Cechowskiemu i Hubertowi Koźmińczukowi. Dziękuję Wam wszystkim bardzo mocno. Pozdrawiam. Trzymajcie się. Dzień dobry. Dzisiaj pogadamy sobie o fantasy. <laughs> Nie żeby to była rzadkość na tym kanale, ale z trochę innej perspektywy, w trochę inny sposób. To znaczy, to nie będzie jedyny film, który będzie miał taką strukturę. Nie wiem, czy to będzie początek serii, czy po prostu będzie drugi film kiedyś, zobaczymy. Będzie to wyglądało tak, że będę brał konkretną serię fantasy i mówił wam o moim zdaniem największej zalecie i największej wadzie w taki dość skondensowany sposób. Oczywiście to subiektywne. Znowu mi się głos złamał. To jest subiektywne, więc jeżeli daną serię czytaliście i macie inną opinię, inne rzeczy wam leżą bądź nie, to komentarze są wasze. Także co, myślę, że od razu sobie możemy przejść do tych serii, które mam dzisiaj. Pierwsza seria to jest Koło Czasu Roberta Jordana. Największym plusem jest ukazanie świata, ale nie w taki czysto światotwórczy sposób, chociaż to być może też jest największy plus. Bardziej chodzi mi tutaj o ukazanie świata w perspektywie konfliktu i jego zróżnicowania. Że wydaje mi się, że nie ma drugiej serii fantasy, która tak dobrze pokazywałaby taką niegwałtowną, postępującą ewolucję świata w obliczu być może zbliżającego się jego końca. Uważam, że to, co Jordan zrobił świetnie, to jest zarysowanie różnych stron tego konfliktu, różnych frakcji, państw, miast i tego, jakie one podejście mają do tej bitwy, która ma się rozpocząć i która być może właśnie skończy świat. I to, co te dane frakcje na tej bitwie chcą zyskać. Bo to oczywiście nie jest tak, że w obliczu zbliżającego się końca wszyscy stwierdzają jak jeden mąż, że no dobra, trzeba odłożyć te wszystkie konflikty, dyskusje, niesnaski na bok i po prostu skupić się na tym, żeby się świat nie skończył. Tak nie działa. Uwielbiam to określenie, że Koło Czasu tak naprawdę jest serią ksenofobii, bo faktycznie to wydaje się być główny antagonista, I gdyby nie ta ksenofobia, gdyby nie różne konflikty, gry interesów, czyli to, że władca jednego miasta chce osiągnąć to, drugiego miasta coś trochę innego, a Aes Sedai chcą jednej rzeczy, powstają nowe organizacje, to jest przedstawione świetnie. I w dużym stopniu czuć to, że te różne strony po prostu się nie rozumieją w dużym stopniu. To jest moim zdaniem definitywnie największy plus Koła Czasu, największym minusem jest rozwleczenie. I oczywiście tutaj można mówić o tych środkowych tomach, tomach 6, 10, a szczególnie 7, 10, gdzie te cztery tomy, 7, 8, 9, 10, dałoby się skondensować do maksymalnie, myślę, dwóch książek. Ta seria, jeżeli chodzi o progres fabularny, jest momentami zatrważająca. Tutaj naprawdę czasami się nic nie dzieje. Postaci się snują w oderwaniu od czegokolwiek. Pojawiają się nagłe nowe wątki, które są ciągnięte przez kilka książek i to potrafi zmęczyć, ale to nie jest tylko domena tych książek środkowych. W innych książkach Robert Jordan też pisał w sposób bardzo rozwlekły. Robert Jordan na przykład miał jeden opis sukni, który stosował cały czas. Jak traficie na opis sukni w Kole Czasu, to to jest cały czas ten sam opis, który ma pół strony. I ja uważam, że Koło Czasu mogło być dużo lepsze, gdyby edytor, redaktor prowadzący był dużo bardziej konkretny. Jeżeli się nie mylę, tym redaktorem była jego żona. Nie chciałem to jakichś tam domysłów snuć, ale jest to seria rozwleczona przepotężnie. Więc jeżeli chcecie serię, która harmonijnie i konsekwentnie cały czas rozwija wszystkie wątki, no to możecie mieć problem. Bo w tej serii tak nie jest. Seria druga, Kroniki Amberu Rogera Zelaznego. Tutaj największy plus jest podobny, to jest światotwórstwo. I akurat nie na tym poziomie konfliktów i gry interesów, tylko na takim czystym poziomie konceptów i składowych tego świata. Kroniki Amberu mają kapitalny świat. Jest niesamowicie oryginalny. Przypominam, że to są książki, które wychodziły w latach 70. Mówimy o tym pierwszym pięcioksięgu. A ogólna budowa tego świata, te wszystkie mniejsze i większe elementy, magia, pewne obrazy, które tworzył Zelazny, to wszystko tworzy niesamowicie spójną i niepowtarzalną całość. Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o ten koncept wieloświata w literaturze fantasy, to chyba nie ma drugiej serii, która zrobiłaby to tak dobrze. A Kroniki Amberu mają ponad 50 lat. Więc świat jest definitywnie największym plusem tej serii, największym minusem natomiast dla mnie był język. Ja nie znoszę tego, jak Roger Zelazny pisał. Uważam, że jest to momentami straszliwie niespójne, że Zelazny miał tendencję do pisania rzeczy, które są niesamowicie patetyczne i potem wpadają w taki luźny ton. Miał też problem z rozplanowaniem elementów, bo tutaj przez wiele stron może dziać się albo wszystko, po czym przez kolejne wiele stron, to co brzmi dziwnie, przez sporo stron, przez dłuższy czas może dziać się bardzo dużo i potem przez dłuższy czas nie dzieje się absolutnie nic. Postacie albo przez 20 stron rozmawiają, walczą, albo mamy długie opisy podróży i widoków. Ponadto uważam, że najgorszym elementem, jeżeli chodzi o język pana Rogera, to są sceny akcji, które są momentami napisane tak prosto, że mnie to bolało. Znaczy są takie sceny, szczególnie w drugiej części, drugiej serii, które są napisane wręcz w sposób niezrozumiały. W sensie ciężko się zorientować, co się dzieje tak naprawdę. Kto gdzie jest, co robi. Tak jak powiedziałem chyba w recenzji, jest taka jedna scena, to jest scena otwierająca tom albo siódmy, albo ósmy, albo dziewiąty, ale chyba ósmy. Albo dziewiąty, ósmy albo dziewiąty. Gdzie absolutnie nie miałem pojęcia, co się dzieje. Przez kilkanaście stron czytałem to i czułem się absolutnie, absolutnie bezradny. Także jeżeli chodzi o Kroniki Amberu, tak bym to określił. Pieśń Lodu i Ognia George'a R. R. Martina największym plusem jest polityka. Nie ma drugiej serii fantasy. Można dyskutować trochę szerzej, czy może Duna nie jest taką serią, moim zdaniem nie. Ale można dyskutować. Natomiast moim zdaniem nie ma drugiej serii fantasy, która w tak dobry sposób ukazywałaby czystą politykę. Nikt tak jak Martin nie potrafi sprawić, że polityka jest ciekawa i cię angażuje. Nikt tak dobrze nie potrafi powiązać polityki z bohaterami. Nikt tak dobrze nie pisze zwrotów akcji. Nikt tak dobrze jak Martin nie daje każdej stronie konfliktu jasnego celu, który my jesteśmy w stanie zrozumieć i zaakceptować, że okej, ta strona, ci ludzie dążą do tego. Ja to rozumiem, rozumiem, dlaczego to robią. Mogę się nie zgadzać, mogę ich nie lubić, ale rozumiem, o co im chodzi. No i przede wszystkim nikt tak jak Martin nie potrafi pisać zdrad, wbijania różnych ostrych przedmiotów w plecy. Nikt nie potrafi pisać tak dobrze, tak dobrych, dwulicowych postaci. Martin jest w tym absolutnym mistrzem. To oczywiście nie jest jedyny autor, który pisze de facto thriller polityczny, ale uważam, że nikt tego nie robi tak dobrze jak on. Martin jest na absolutnym, absolutnym topie. Największym minusem natomiast tejże serii jest spadek jakości po trzecim tomie. To nie jest tak, że tom czwarty i piąty są aczytelne. Tom czwarty jest dużo, dużo słabszy niż pierwsze trzy. Tom piąty jest lepszy, ale to ciągle nie jest poziom trzech pierwszych tomów. Wydaje mi się, że wiem, czemu ja się tak czuję w stosunku do tych tomów. Wydaje mi się, że to jest kwestia tego, że tom trzeci był tak niesamowicie dobry. Jest moim zdaniem najlepszą książką fantasy napisaną kiedykolwiek. Jest niesamowicie epicki, ma tyle mocnych momentów, tyle zwrotów akcji, tyle konkluzji, że to jest problem. I problem nie jest to, że masz wysokie oczekiwania po tomie trzecim. W sensie to też może być problem, że tom trzeci był tak dobry, że spodziewasz się, że okej, czwarty będzie jeszcze lepszy, co nie jest prawdą. Problem jest taki, że żeby to mogło się udać w tomie trzecim, Martin konsekwentnie budował pewne wątki przez dwie pełne książki, no i jeszcze przez tę trzecią.
Wrzucał te elementy, dawał im czas, dawał im miejsce na rozwój i to wszystko wypadało bardzo harmonijnie. Natomiast moim zdaniem problem polega na tym, że tom trzeci bardzo dużo wątków, oczywiście nie wszystkie, bo to by sensu nie miało, wtedy by można było skończyć serię, ale tom trzeci sporo wątków zamyka, tak bardzo definitywnie. Zamyka sporo wątków postaci, albo przynajmniej dla pewnej części postaci jest końcem jakiejś drogi. I po tym końcu one wchodzą na inną zupełnie ścieżkę i śledzimy je w trochę innym miejscu. Przykład taki dobry to jest Tyrion na przykład. Przykład na przykład. Wiecie, o co mi chodzi. Więc te największe wątki, te najbardziej emocjonalne wątki, które się domknęły w części trzeciej, nie ma ich w tomie czwartym. Więc to, co było budowane, zamyka się definitywnie i tom czwarty w dużym stopniu buduje od nowa. Bo w przypadku wielu postaci i wielu wątków zaczynamy z poziomu zerowego i powoli znowu musimy budować. Ktoś mógłby taki wniosek wysnuć, wydaje mi się, że całkiem sensowny, że to budowanie miałoby ujście pewnie w tomie szóstym dopiero albo w finale, o czym się pewnie nie dowiemy nigdy. Natomiast wydaje mi się, że jedynym rozwiązaniem byłoby to, żeby tom trzeci nie był tak dobry. Gdyby tam mniej rzeczy się wyjaśniło i one by dalej trwały w tomie czwartym, wtedy ten przeskok byłby mniej zauważalny. A tak to jest dość ewidentny. Świat dysku Terry'ego Pratchetta. Największym plusem nie jest humor. Znaczy humor jest ogromnym plusem. Ale dla mnie największą zaletą jest to, co wynika z tego humoru, czyli to krzywe zwierciadło na świat. Zgadzam się z tym, co się bardzo często mówi o Pratchetcie, że Pratchett był przede wszystkim satyrykiem. I uważam, że ogromnym plusem zarówno w polskim przekładzie, jak i w oryginale, co też należy podkreślić, polski przekład jest kapitalny, największym plusem jest to, że mając pewną wiedzę dotyczącą popkultury, ale również jakichś mechanizmów, które rządzą światem, można wziąć dla siebie z danej książki dużo więcej. Każda książka miała jakiś motyw przewodni, który brała na tapet. Dla mnie to trochę działa tak, jak w jakichś parodiach filmowych, tych, nie wiem, z Leslie Nielsenem na przykład. Jeżeli nie znacie tego, co ten film parodiuje, to ciągle można się dobrze bawić. Można się po prostu uśmiać, patrząc na Nielsena, który z kamienną twarzą mówi te wszystkie absurdy i znajduje się w tym świecie pełnym absurdu. Ale jeżeli macie pewien kontekst tego, co parodiuje dany film, z czego się śmieje, to można wyciągnąć więcej. Wydaje mi się, że oczywiście Świat Dysku trochę inny humor ma, ale w dużym stopniu tam o to chodzi właśnie. W dużym stopniu ten humor jest prezentowany właśnie podobnie jak w filmach z Nielsenem, czyli to, że mamy postacie, które z pełną powagą podchodzą do rzeczy, które dla nas są totalnie absurdalne i to jest zawsze najśmieszniejsze, co może być. Ale wiecie, no przykładów można mnóstwo mnożyć. Jeżeli czytacie Świat finansjery, to po prostu możecie się dobrze bawić, ale jak znacie pewne mechanizmy finansowe, ja studiowałem tego typu rzeczy, więc coś tam wiem. Nie dużo, ale coś tam wiem.
To się będzie bawić lepiej. Jeżeli czytacie Prawdę, to możecie po prostu się uśmiać, ale jeżeli na przykład widzieliście Pulp Fiction, to dostrzeżecie parodię Pulp Fiction w Prawdzie. Jeżeli nie znacie Hamleta i Macbetha, to czytając Trzy Wiedźmy wyciągniecie mniej niż gdybyście wyciągnęli znając te rzeczy. Także to krzywe zwierciadło na świat, na popkulturę to jest największy plus Świata Dysku. Największym minusem, mimo wszystko, dla mnie to jest, wiecie, praktycznie idealna seria, ja ją uwielbiam. Ale największym minusem dla mnie jest to, że to jest bardzo nierówna seria, mimo wszystko. Uważam, że tutaj nie ma jakichś takich potężnych spadków, wielkich dolin, tragicznych książek. Są może na te 40, na te 41 tytułów ze dwie takie książki, które bym nazwał, no, nie najlepsze. Co nie zmienia faktu, że Świat Dysku jest nierówny. I to nawet w ramach konkretnych podcykli. Weźmiecie sobie 3 tomy o Moiście von Lipwigu. Piekło pocztowe jest kapitalne. Świat finansjery jest naprawdę dobry. Para w ruch jest pewnie jednym z słabszych tomów Świata Dysku. Weźmiecie sobie cykl o śmierci. Mord jest świetny, Kosiarz jest wybitny, Muzyka duszy jest po prostu okej. Więc w świecie dysku może być mnóstwo takich sytuacji, że weźmiecie jedną książkę i ona was zachwyci, a potem kolejna będzie albo po prostu dobra, albo okej. Szczególnie kiedy wrzucimy w to sporo książek, które nie należą do żadnego cyklu, które są zwykle po prostu okej. Zadziwiające Maurycy na przykład, Ruchome obrazki, Piramidy, Niewidoczni akademicy, to jest po prostu okej książki. I to takie przeplatanie może sprawić takie wrażenie lekko sinusoidalne. Do momentu, tak przynajmniej mi się wydaje, kiedy się nie zakochacie w samym koncepcie tego świata, w tym nie o czym świat dysku mówi w ramach danej książki, tylko czym jest. I jak to już poczujecie, to potem to idzie z górki. Także tutaj akurat myślę, że obaw nie ma. Następnie mamy Wojnę makową Rebeki Kwan. Największym plusem, mimo wszystko, jest brutalność. Aczkolwiek ten plus trochę się wiąże z największą wadą, moim zdaniem. To znaczy, ja nie uważam, co chyba da się wyczuć w wielu moich filmach odnośnie książek pani Kwan, nie uważam, żeby Kwan była jakimś objawieniem literatury, czy literatury w ogóle, czy literatury fantastycznej XXI wieku. A wiem, że dużo osób tak podchodzi do pani Rebeki, że to jest naprawdę być może w ogóle największa postać współczesnej literatury. Z czym się nie zgadzam, ale to jest mało istotne w kontekście tego, o czym mówię. Natomiast największym plusem definitywnie jest brutalność. To znaczy uważam, że mimo wszystko autorka podjęła dość odważną decyzję, żeby w połowie pierwszej książki tak drastycznie zmienić wydźwięk tej książki. I tak jak potem ta seria wygląda. Ta seria jest okrutna. Ta seria nie odwraca wzroku, próbując ukazać okrucieństwo wojny. Jakby nie powiedziałem, że to jest najbrutalniejsza książka, najbrutalniejsza seria fantasy, jaką czytałem. Absolutnie nie. Ale jeżeli chodzi o opisy tego, na przykład co mężczyźni robią kobietom, o opisy jakichś masakr, o to, kim staje się główna bohaterka, to może delikatny spoiler bez konkretów, ale w dużym stopniu, mimo że ja mam dużo problemów z postacią Rin, między innymi z tym, że jest trochę głupia, <laughs> ale to w sumie może był zamysł trochę.
Ale odważnym zabiegiem jest to, że Rin de facto w późniejszych tomach staje się zbrodniarką wojenną. Ona popełnia zbrodnie wojenne. I to jest odważne. I to mi się podoba. Natomiast największym minusem ponownie jest brak subtelności. Uważam, że to jest coś, co jest tożsame z autorką i żadna książka do tej pory, którą czytałem, a czytałem wszystkie 5 powieści, no nie jest od tego wolna. Każda książka jest niesubtelna. Każda książka w bardzo niesubtelny sposób przekazuje ci patrzenie autorki na dany element. I nie ma z tym problemu, że autor bądź też autorka w swojej książce zawiera swój światopogląd, swoje <laughs> patrzenie na dany element z naszego świata. To powinno mieć miejsce, uważam. No, gdzie się można zaprezentować, jeżeli chodzi o przekonania, jak nie w literaturze, czy w swoich tekstach, filmach, muzyce, etc. Natomiast uważam, że autorka nigdy nie daje, nigdy jeszcze nie dała przynajmniej czytelnikowi takiego pola na własną interpretację. Rebecca Kuang bardzo rzadko zostawia niedopowiedzenia. Rzadko zostawia takie elementy, które można sobie zinterpretować w własny sposób. Jak autorka chce pokazać, że coś jest jej zdaniem złe, to pokazuje to bardzo dobitnie. Najgorszą formę oczywiście to przybrało w Babel. I ja nie mówię tutaj koniecznie, że trzeba, wiecie, dyskutować z tym, czy kolonializm był dobry, bo pewnie no nie był dobry. Kolonializm był okrutną rzeczą na wielu poziomach. Ale ja czytając kolejne książki Rebeki Kuang, i to się zaczęło od Wojny Makowej, mam takie wrażenie, że jakby napisała książkę o kobiecie, która pracuje w lodziarni i po prostu robi lody, to gdyby ta kobieta, gdyby Rebecca Kuang lubiła lody truskawkowe, to by się starała każdej osobie na świecie wcisnąć, że jedynymi poprawnymi lodami, tymi najlepszymi są lody truskawkowe. Wszystko inne to jest gówno. Tylko lody truskawkowe, a jak ktoś lubi lody słony karmel, to jest po prostu debilem i jest zły. I to jest taki element, który powraca w wielu książkach, w zasadzie w każdej książce pani Kuang. I to uważam zaczęło się tutaj. Jak mówię, plus brutalność. Równocześnie wydaje mi się, że dużo osób... Niestety, tutaj mała dygresja. Mój TikTok działa trochę tak, że wyświetla mi treści książkowe, niestety. Bardzo bym chciał tego uniknąć, ale jest jak jest. I mam wrażenie, że bardzo często właśnie widzę na TikToku Wojnę Makową. I dużo osób pisze o tej serii w swoich TikTokach, że seria, która was złamie, najbrutalniejsza seria, masakra. I potem tak wchodzę czasami na ich profile i patrzę, że czytają w większości literaturę młodzieżową. I nie wiem, czy to trochę tak nie jest. Oczywiście próbka jest zbyt mała, żeby to stwierdzić na pewno, ale wydaje mi się, że dużo osób jest tak wstrząśniętych Wojną Makową, bo na przykład czytały bardzo dużo literatury, znaczy fantastyki młodzieżowej, gdzie tam ten poziom mimo wszystko brutalności, okrucieństwa nie był obecny. Natomiast mimo, że ja szanuję to, co autorka zrobiła, ta brutalność działa, ale nie zrobiła na mnie aż takiego wrażenia. Natomiast na wielu czytelnikach zrobiła. I tego się zabrać definitywnie nie da.
Pierwsze prawo Joe Abercrombiego. Tutaj plusy i minusy są dość konkretne. Największym plusem pierwszego prawa są postacie. Uważam, że współcześnie, jeżeli chodzi o literaturę fantasy, nie ma drugiego autora, który tak dobrze pisałby postać jak Abercrombie. Nikt nie pisze tak cudownie wadliwych, okropnych postaci. Praktycznie żaden autor nie ma aż takiego talentu do pisania postaci, która jest obrzydliwa na wielu płaszczyznach, która jest okrutna, która jest samolubna, która jest wredna, ale jednak czyta się o niej świetnie. Śledzi się świetnie i nawet można ją polubić. Można ją zrozumieć na jakimś takim bardzo pokrzywionym poziomie. Dużo osób uwielbia, a też uwielbiam Gloktę, który jest sadystą, który jest zniszczonym fizycznie inkwizytorem, takim pełnym sarkazmu, cynizmu może bardziej. A jednak się go lubi. Możemy polubić początkowo, czy możemy w ogóle bardzo lubić Logana Dziewięciopalcego, który jest pisany przez większość czasu jako ten taki bardzo prosty woj z północy, twardy, ale jednak honorowy. Ale są takie skazy na tym wizerunku i jest takie jedno opowiadanie w zbiorze Ostre Cięcia, to jest chyba ostatnie opowiadanie w ogóle, moim zdaniem najlepsze, które nam pokazuje Logana z zupełnie innej strony. I po tym jednym opowiadaniu perspektywa jego konfliktu z Betoldem i tego, co się działo na północy, jest zupełnie inna. I to jest coś niesamowitego. Mało który autor potrafi tak wyraziste postaci stworzyć jak Abercrombie. Natomiast największym minusem jego książek są zwykle fabuły. Nie dlatego, że są złe, ale często są bardzo w tle. Przez pierwsze dwa tomy pierwszego prawa, pierwszej trylogii, fabuły jest bardzo mało. Po prostu śledzimy wątki postaci, nie ma się takiego wrażenia, że to do czegoś zmierza. Tylko to, że okej, czasami postaci się przetną, ale robią swoje rzeczy. I tutaj się może pojawić obawa, że to do niczego nie zmierza. Niesłuszna moim zdaniem, ale się może pojawić. Fabuła Abercrombiego to nie jest największy plus tych książek i często te historie, często książki, które on pisze, mają proste fabuły. Nie mówię już o diabłach, bo to inna seria, ale na przykład Zemsta najlepiej smakuje na zimno. Dość prosta historia u podstaw o zemście. Bohaterowie, bitwa, dwie strony konfliktu. Zwykle jest tak u Abercrombiego, że fabuła ma służyć bohaterom, nie bohaterowie fabule. I to mi pasuje. Ja jestem za takim rozwiązaniem. Ja dużo, dużo bardziej wolę wracać do danej serii, wiedząc, że lubię postacie, niż wiedząc, że fabuła mnie interesuje. Bo jeśli fabuła się zepsuje, to mam ciągle postacie. A jeżeli fabuła po prostu jest taka sobie, ale lubię postacie, to jestem w stanie dla tych postaci tę książkę przeczytać. Podczas gdy nawet jeżeli fabuła jest genialna, postacie mnie męczą, to to mnie męczy całościowo dużo bardziej. Więc to nie jest tak, że Abercrombie pisze słabe fabuły, ale wydaje mi się, że stosunkowo niewielki nacisk na nie kładzie. Uważam, że historia w Erze Szaleństwa jest dużo lepsza, ale ciągle porównując ją pewnie do wielu innych serii fantasy, to to nie jest absolutna topka. Jest po prostu dobrze.
Trylogia Skrytobójcy Robin Hobb. Największym plusem dla mnie jest wątek dorastania. Dla mnie to jest chyba najlepsza seria fantasy, taka typowo coming of age, która w idealny, bardzo subtelny sposób dotyka tego wszystkiego, z czym się pewnie duża część z nas mierzyła, mając te kilka, kilkanaście lat. Pierwsza miłość, pierwszy zwierzak, ta chęć przynależności, odnalezienia się w nowym miejscu, szukanie miejsca dla siebie, samotność. Więc dla mnie to jest trylogia, która wie, czym jest coming of age story i właśnie tym jest. I się tego nie wstydzi. To nie jest tak, że wiecie, to jest coming of age story i ten wątek głównego bohatera w którymś momencie po prostu zamiera, bo trzeba walczyć z Godzillą i odnaleźć, prawda, miecz plus 9. <clears throat> No nieważne. To jest od początku do końca historia o dorastaniu. Oczywiście większe rzeczy tutaj też dzieją i ten główny wątek ma znaczenie, ale nigdy przez to ten właśnie wątek dorastania nie znika. Natomiast największym minusem może być dla wielu ta obyczajowość, bo to jest jednak obyczajówka fantasy. Tutaj pewnie dla wielu będzie się bardzo mało działo. Jeżeli ktoś nie poczuje tego takiego właśnie melancholijnego klimatu coming of age w dość nietypowych warunkach, jasne, ale jednak, to się zamęczy. I to jest taka seria, która może zamęczyć bardzo powolnym tempem, bardzo powolną progresją historii, tym, że przez większość czasu siedzimy na dupie po prostu w jednym miejscu i nie ma tu wielu epickich wydarzeń. Zwykle jest tak, że finały w tych książkach są dobre, a potem znowu wracamy, znaczy dobre, są bardziej intensywne. Potem wracamy z powrotem do tego powolnego tempa i takiego snucia się po korytarzach. Więc jak komuś to nie leży, jak ktoś chce dużo akcji, czego można oczekiwać, skoro to się nazywa trylogia skrytobójcy, tego skrytobójstwa jest tutaj bardzo mało. To jest powolna obyczajówka w świecie fantasy. W drugiej serii już trochę inaczej, przynajmniej w tym pierwszym tomie, ale te pierwsze trzy tomy no, dla wielu mogą być nie do przejścia. Przez to, czym one są. Czy jest to jedna z najwolniejszych serii fantasy, jakie czytałem? Jest taka szansa, że te trzy tomy dla wielu będą nieznośnie powolne. Natomiast są też traumatyczne, jeżeli chodzi o to, co się dzieje bohaterowi, więc to <laughs> definitywnie mi to wynagradza. Następnie mamy Niby Noc. Największym plusem dla mnie jest ten cały zamysł skrytobójczej historii zemsty, który na początku realizowany jest naprawdę dobrze. To znaczy mamy bohaterkę, która na początku wydaje mi się, że jest łatwa do polubienia. Wiem, że dużo osób jej nie lubi, ale to też myślę, że są osoby, które po prostu nie lubią Niby Nocy. Natomiast uważam, że jeżeli chodzi o nakreślenie motywacji, o charakter, o wyrazistość, wszystko wypada dobrze. Wiemy, czego chce, wiemy, dlaczego tego chce. Można jej kibicować. Sam wątek skrytobójczy, wątek tej szkoły, szkolenia został przedstawiony naprawdę sensownie, uważam. To raczej nie jest moja ulubiona szkoła w świecie fantasy, ale to wszystko wypada naprawdę nieźle. Największym problemem natomiast jest to, że Niby Noc po pierwszym tomie generalnie porzuca ten pomysł. I nie jest to jednolita trylogia.
Bo o ile pierwszy tom jest naprawdę solidną historią skrytobójczą, dark fantasy, w takim powiedzmy lekko młodzieżowym wydaniu, bo tutaj mamy jednak młodą bohaterkę, która dorasta, o tyle od drugiego tomu Christoph sili się na jakieś dziwne eksperymenty, które moim zdaniem wychodzą słabo. Drugi tom jest jakąś taką wariacją na temat Gladiatora czy Spartakusa. Nie wiem, po cholerę to zostało zrobione, ale tego naprawdę udanego skrytobójczego klimatu i masy elementów, które za nim idą, w tomie drugim nie ma. Tom trzeci mógłby być powrotem do tego, natomiast wydaje mi się, że tom trzeci staje się taką teen dramą w klimatach późniejszych sezonów Riverdale, gdzie po prostu mamy dziwny trójkąt miłosny, który jest absurdalny na tak wielu poziomach. Wiecie, nigdy nie jest dobre to, kiedy zapominasz o tej historii zemsty w tomie trzecim i na pierwszy plan wychodzą jakieś takie niesnaski właśnie miłosne. I to jest w ogóle jeden z najgorszych wątków romantycznych, jakie widziałem. Jest absurdalny, jest głupi, jest nawet ogłupiający. I mam wrażenie, że główną bohaterkę ogłupił w tym trzecim tomie. Do tego stopnia, że kompletnie jej nie lubię. Że wiecie, w pierwszym tomie, nawet w drugim Mia była naprawdę w porządku, można jej było kibicować. W tomie trzecim miałem ją tak totalnie gdzieś. To jest potworne zepsucie naprawdę nieźle napisanej i działającej postaci. Następnie, przedostatnia seria. Wydaje mi się, że w odcinku będzie, czy w każdym odcinku będzie 10 serii. To jest trylogia Licaniusa Jamesa Ellingtona. I też nie wiem, czy to powiedziałem, to chyba dość oczywiste. Będę mówił o seriach, o których coś wiem. Nie będę mówił o serii, gdzie przeczytałem jeden tom na 5 na przykład. Więc trylogia Licaniusa, największym plusem jest to, że to jest bardzo przemyślana trylogia, uważam. Znaczy, wydaje mi się, że Mark Lawrence na przykład mówił bardzo często, że on nie ma jakiegoś takiego większego pomysłu na serię, na książkę, kiedy ją pisze, po prostu zaczyna pisać i daje się ponieść. Patrzy, w którą stronę go to zaprowadzi. Natomiast czytając trylogię Licaniusa mam wrażenie, że Ellington bardzo konkretnie sobie to zaplanował i od początku wiedział, co chce osiągnąć, gdzie zaczyna, gdzie kończy, jak postacie mają skończyć, jak główna historia ma wyglądać i ja to bardzo szanuję. Oczywiście ja tego nie udowodnię autorowi, w sensie no, nie mam mocy, ale wydaje mi się, że to jest taka seria, którą miał bardzo dokładnie rozpisaną, niemalże punktowo. Takie miałem wrażenie, czytając te książki. Natomiast minusem jest to, że chciał za dużo zmieścić w 3 tomach, po prostu. To nie jest materiał na 3 tomy i wydaje mi się, że przez to niektórym wydarzeniom brakuje trochę mocy. Wydaje mi się, że to jest materiał przynajmniej na 4, może nawet 5 tomów. To jest w ogóle absurdalne, bo mimo tego, że jak sobie myślicie o tym, że to jest materiał na kilka książek, 5 powiedzmy, to pewnie myślicie sobie, okej, to są bardzo skondensowane książki. No właśnie nie, te książki mają dłużyzny. Te książki mają takie fragmenty, które są męczące. Połowa tomu trzeciego to jest filler. To się czyta jak filler. I to jest niesamowite, że mimo tego, że tak dużo autor tutaj wcisnął, to ciągle ma się takie wrażenie, że nie wszystko jest potrzebne. I wydaje mi się, że to też jest po części, ponownie tego nie udowodnię, ale też wydaje mi się, że to jest po części kwestia zaplanowania sobie. Wydaje mi się, że autor Po prostu na samym początku stwierdził, że okej, tak będzie wyglądała fabuła, tak będą wyglądały te najważniejsze punkty w tej fabule i ja to zmieszczę w 3 tomach. I wydaje mi się, że bardzo mocno się tego trzymał i nie był elastyczny. I to go na jakimś poziomie zgubiło, mimo tego, że Licanius ma dobre strony. I jak w Licaniusie coś się udało, to to udało się naprawdę, naprawdę dobrze. No i skończymy sobie z Mgły Zrodzonym. Największym plusem z Mgły Zrodzonego jest system magiczny. To raczej nie jest odkrycie dla wielu. To jest moim zdaniem najlepszy system magiczny w fantasy. Jasne, on jest bardzo drobiazgowy, on jest właśnie taki jak z gry. W sensie masz rozumieć, co konkretna rzecz robi, co konkretny metal robi. Tutaj nie ma za dużo miejsca na jakieś niedopowiedzenie. Jeżeli ktoś woli magię w ten taki, przedstawioną w ten taki bardziej mistyczny, tajemniczy sposób, to może mu to nie pasować. W 100% to rozumiem. Natomiast ja to uwielbiam. Uwielbiam ten system magiczny, głównie alomancja. To nie jest jedyny system magiczny, ale to jest mój ulubiony. To jest ten mój ulubiony. W żadnej innej serii nie czekałem, aż magia będzie używana. I nie jarałem się, kiedy już do tego dochodziło. Tutaj tak miałem. Natomiast największym minusem, wydaje mi się, że po czasie, tak stwierdzam, jest wątek romantyczny, główny. W pierwszym tomie on po prostu jest, no jest, pojawia się tam. Natomiast wydaje mi się, że w drugim tomie on jest bazowany na jakimś takim absurdalnym podejściu głównej bohaterki, która stwierdza przez całą książkę, że nie jest dobra, nie jestem zbyt dobra, jestem balastem, mimo że nie ma za bardzo podstaw, żeby tak sądzić. Aż nagle stwierdza, że jednak jest dobra, jednak nie jest balastem. I to jest koniec wątku. W tomie trzecim wydaje mi się, że nie ma do końca na to miejsca, ale w pierwszym tomie ten wątek jest taki sobie, bardzo nijaki uważam. W tomie drugim opiera się na absurdalnym założeniu, w tomie trzecim go nie ma za bardzo. Są inne rzeczy tam ważne. I wydaje mi się, że kiedy pierwszy raz czytałem Z Mgły Zrodzonego, to mi ten romans przeszkadzał mniej, ale teraz jak o nim myślę, to nie jestem fanem jednak. Że w ogóle wydaje mi się, że Sanderson nie jest mistrzem, jeżeli chodzi o pisanie romansów, a to jest być może jeden z jego gorszych romansów. Nie jest okrutnie zły, ale jest raczej słaby. Nie jestem jego ogromnym fanem. No. Także co? To było 10 serii, więc jeżeli chodzi o pierwszy odcinek, no to to by było na tyle. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam was gorąco i do następnego. Cześć.